Życie jak muzyka, część trzecia, czyli historia pewnego koncertu, czyli muzyczny napad. No dobrze, to przenosimy się na warszawski Grochów na początek lat 90. No i okazało się, że jeden z naszych kolegów, pseudonim Puzon, to też cała historia, ale kiedyś opowiem o nim, miał swoje mieszkanie w kamienicy na Serockiej, w takim dosyć rootsowym miejscu. Dla przyjezdnych no to było hardkorowe, żeby wejść w bramę takiej starej kamienicy, no być może przedwojennej, od strony podwórka tam się wbić, no ale spoko, no my oczywiście tam zaczęliśmy się regularnie spotykać, a że kolega był basistą, no to siłą rzeczy braliśmy do niego instrumenty, no i tam sobie graliśmy. Graliśmy na początku absolutne jakieś tak zwane loty. Nawet była taka historia, że któregoś czasu o północy wbił kolega Gała świętej pamięci i mówi: kurna, chłopacy, no na Wiatracznej was słychać, a od Wiatracznej do Serockiej, no to zaraz, zaraz, no dobre dwa przystanki tramwajowe, a takie nawet 2,5. Tak więc no robiliśmy wrażenie. Zresztą którejś nocy lokalsi się już zgromadzili pod oknem i powiedzieli, że nas zabiją, jak nie przestaniemy grać. No to już wiedzieliśmy, że to jednak trzeba przestać grać, ale właśnie w takich warunkach tworzył się zespół Ticket Must Be Performation. Nazwa tego zespołu wzięta została z tramwaju, bo wówczas jeździliśmy często tramwajem na drugą stronę Wisły, no i na odcinku mniej więcej właśnie od Wiatracznej do Rogatek na moście Poniatowskiego, do Wieżyczek, czyli pierwszy przystanek za Wisłą, grasowali kieszonkowcy. Kieszonkowcy, kanary, no to po prostu to się działo. No i kiedyś właśnie najpierw był atak kieszonkowców, później weszli kanary. No i jechał jakiś typek z nami, który nie mówił po polsku i przyszedł do niego pan Kanar i mówi: bileciki do kontroli, a koleżko mówi, że on nie tego. No to on od razu błyskotliwie i że tickets. No to koleżko pokazał mu tickets, a w tym momencie bilet nie był po prostu skasowany, bo to jeszcze były czasy analogowych kasowników typu i trzeba było dziurki wybić. No i okazało się, że typek do niego mówi: ticket must be performation. No to po prostu koleżko wymiękł. No i my też wymiękliśmy, bo to było bardzo śmieszne powiedzenie. No i tak się okazało, że nazwaliśmy swój zespół. No więc jak już mieliśmy ten zespół, no to bardzo nam zależało, żeby się jakoś tam objawić. No, kręciliśmy się wokół załogi regowej. No i przede wszystkim no, najważniejszą rzeczą dla nas było, żeby po pierwsze poznać się ze Sławkiem Gołaszewskim i z Robertem Brylewskim. No i okazało się, że nasz grochowski wywiad doniósł, no bo już wtedy mieliśmy struktury Grochów Cross, że tak powiem, ale to też inna historia. No i donieśli nam typowie, że będzie koncert reggae, taki mikrofestiwal w Ośrodku Kultury Ochoty przy Grójeckiej. No dobra, no to po prostu wbijamy na ten koncert, ale jeszcze za bardzo nie wiedzieliśmy, jak to mamy zrobić, bo był chytry plan, że po prostu tam wystąpimy, tylko nie wiedzieliśmy jak, ale jak to śpiewa zespół Bad Brains Attitude, czyli liczy się podejście. No i oczywiście się okazało, że moja sąsiadka z góry, z piętra wyżej, czyli z ostatniego 10. piętra w bloku na Grochowie przy Garwolińskiej, Beata Gałecka, akurat poszła do jakiejś tam pracy i w pracy miała urządzenie, które mogło laminować. No więc ja sprytnie od razu pomyślałem, że no to jaki jest ekstra pomysł, to zrobimy sobie legitymacje służbowe, no bo to były czasy, początek lat 90., więc każdy identyfikator to niemalże nawet bardziej działał niż dowód osobisty. No więc koleżanka Beata wyprodukowała imienne identyfikatory, słuchajcie, takie identyfikatory dokładnie, po prostu imię i nazwisko, tam się widzę odbija, ale nieważne, no taki identyfikator, tutaj mam obcięty niestety, ale to powiem, o co chodzi. No i tam było imię i nazwisko i nazwa zespołu Ticket Must Be Performation, no i nazwa naszych struktur, czyli Grochów Cross. No dobra, tak więc z tyłu głowy każdy z nas miał, no ja przynajmniej miałem, że ten film, gdzie chyba Bronisław Pawlik był prywatnym detektywem, no i śledził, to był albo Nie lubię poniedziałku, albo dzięcioł. No i po prostu była taka scena, że on tam wbijał na plażę, a stanął mu pan strażnik w mundurze z giwerą i mówi, że legitymacja. No to on nie miał legitymacji i poszedł do kiosku ruchu, który był nieopodal i kupił tam jakieś koło ratunkowe, wziął metkę z tego koła i pan, o, zgadza się. No i na tę metkę wszedł. No więc my zamiast metek mieliśmy profesjonalne identyfikatory. No więc dobra, no to wbijamy. W dniu koncertu wbiliśmy pod ośrodek kultury Ochoty, no tam spotkaliśmy się z różnymi ziomalami, wiadomo, różne tam procedury. No i jak przyszła godzina K, od linii K oczywiście, no to stwierdziliśmy, że wbijamy. I tam na wejściu nie byli żadni ochroniarze, tylko dokładnie tak jak w tamtym filmie. Pan w mundurze, normalny pan w mundurze, pan strażnik, którego zadaniem było wpuszczanie ludzi, którzy mieli bilet na ten koncert. No a my nie mieliśmy biletu, bo byliśmy tak zwaną załogą uliczną i za bardzo tam nie wydawaliśmy na bilety hajsu zresztą, tylko po prostu właśnie służbowo. I nagle po kolei, niemalże gęsiego, dzień dobry, służbowo, legitymacja i za chwilę legitymacja i za chwilę kolejny identyfikatorek i pan po prostu wymiękł i oczywiście odruchowo mówi, proszę bardzo, wchodzimy. No to my tam się nie zagłębialiśmy, żeby on się nie cyknął, więc szybciutko pyk, pyk schodkami w miejsce, gdzie tam się wszystko działo, no i git, weszliśmy po prostu, więc jest radość. No to kolejna opcja, ale przecież nie mamy instrumentów, więc to trzeba będzie szybko ogarnąć, ale się okazało, że wśród tych zespołów, które tam występowały, byli ziomkowie, znajomi, no więc my tam po prostu na zasadzie wiadomo, dobra, słuchaj, wypożycz nam instrument, bo jest misja normalnie jak na Blues Brothers, musimy po prostu wystąpić.
No i organizatorzy kompletnie za bardzo nic w ogóle nie wiedzieli, ale jak to na koncertach reggae, te koncerty w pewnym momencie żyły swoim życiem, bo organizator się oszołomił i zniknął, albo po prostu zniknął, albo się zagadał, bo bardzo fajnie się gada. No więc wykorzystaliśmy, słuchajcie, ten moment, mieliśmy już ogarnięte instrumenty, no i wbiliśmy pomiędzy chyba drugim a trzecim zespołem na scenę ku zdumieniu absolutnie wszystkich. A dodam jeszcze, że wtedy no, niektórzy z nas mieli dreadlocki. Wiem, że to jest niemożliwe, ale no, był taki moment, że rzeczywiście byłem dreadmanem i słuchajcie, Buras i tak dalej. No więc wbiliśmy po prostu na tą scenę Ośrodka Kultury Ochoty, no i zaczęliśmy grać. No, a jeszcze kolega Buras bardziej brawurowo, i bo tam Seru był, i Gorgu, i Daruś, Orety, ile tam mógłbym wymieniać, ale już nawet nie pamiętam tak naprawdę, w jakim składzie Ticket Must Be Performation wystąpił, ale kolega rzucił pomysł, że bez koszulek na dodatek wystąpimy. No dobra, to wystąpiliśmy bez koszulek, a nikt z nas nie był żadnym tam OM, w ogóle crossfitów to wtedy jeszcze nie było, tylko normalne takie typki, jeden gruby, drugi chudy, trzeci średni. Ale jeśli chodzi o koncerty reggae, to było dosyć takie nowatorskie podejście, no bo zazwyczaj koncert reggae w tamtych czasach, no to polegał, że natchniona załoga mistyczna, tutaj bojówki albo jakieś w ogóle sweterki, a tu nagle przyszły typy z Grochowa, dreso, flyerso podobne i nie wiadomo, co to oni są w ogóle po prostu. No dobra, no to dawaj, bez tych koszulek. <laughs> Zagraliśmy brawurowy koncert, naprawdę brawurowy, a że to nie było klasyczne reggae, bo to był i funk, punk, i psychodelia, i właściwie wszystkie najgorsze gatunki, jakie można sobie wyobrazić. O dziwo, udało się, bo Robert Brylewski świętej pamięci niestety, ale wówczas realizował w ogóle ten koncert, tak więc plan numer 1, Bryleszczak nas nagłośnił. I przez to, i nawet mało tego, zwrócił na nas uwagę. Myślę, że go, mimo że to człowiek ogromnego serca i ogromnego umysłu, myślę, że minimalnie go trochę zaskoczyliśmy. I po tym koncercie oczywiście publiczność też właściwie wymiękła, no chyba stali po prostu, oniemiali, co to w ogóle im się tam wydarzyło. No ale najważniejszy plan, że Sławomir Gołaszewski, który również był, no też niestety świętej pamięci dzisiaj, ale zwrócił na nas uwagę, czyli plan zrealizowany został w 100%, słuchajcie. Mało tego, potem no, był nawet podekscytowany Sławomir Gołaszewski i o naszym zespole napisał w pierwszej edycji swojej książki Reggae Rastafari czy coś takiego. Tak więc no naprawdę napisał to swoim filozoficznym językiem, z czego paru zwrotów to do dzisiaj nie kumam, ale po prostu tak to było. Tak więc od tego momentu zaczęła się moja znajomość ze Sławkiem Gołaszewskim i de facto moja znajomość z Robertem Brylewskim, bo z każdym z nich no po prostu rozmawialiśmy i od tego momentu się autentiko znaliśmy. Jeśli chodzi o ten róg obcięty tego cudownego identyfikatora, to oczywiście to ja go obciąłem nożyczkami, gdyż nie miałem kostki do gitary. No ale wiadomo, trzeba szybko reagować, a nie tam tam się użalać, tylko pyk, pyk, no i kostka od razu się zrobiła z tego identyfikatora. Tak więc koncert się zakończył, my szczęśliwie wróciliśmy na Grochów, na podwórku celebrowaliśmy ten udany sukces. Dodam tylko, że za jakiś czas wróciliśmy jako pseudogwiazdy już do Ośrodka Kultury Ochoty. Normalnie mieliśmy plakaty, Eryk Promotion nam piękne plakaty zaprojektował. Mało tego, wtedy też był mikroskandal, bo już na ten nasz koncert, no bo wtedy no po prostu zrobił się mikrofame, no i na ten koncert naprawdę dużo ludzi przyszło, a my przyjechaliśmy dla odmiany z chłopakami, skinheadami, no po prostu, no bo się tam wiadomo, różne załogi na Grochowie bujały, ale że chłopacy i kolega Jezus tam słuchał reggae i był bardzo progresywnym typem, czyli właściwie ska, no to okazało się, że na ten koncert oni się nazwą Ska Gang. I Ska Gang normalnie pisaliśmy jako ochrona koncertu. Tak więc wjeżdżając na koncert reggae, kiedy po prostu wokół nas paru skinheadów regularnych po prostu tam z romanami, czyli baseballami pod kurtkami jako ochrona wjechała, no to w ogóle był już szok dla tej publiczności, bo oni myśleli, że w ogóle co to ma być, a my po prostu pokazywaliśmy, że to nie ma znaczenia kto i co, jeśli jest porządnym, przyzwoitym człowiekiem, to działamy po prostu razem. A poza tym to jest Grochów, gdzie na Grochowie wszystkie te załogi jakby się miksowały, poza gitowcami, których wyparliśmy w pewnym momencie z podwórek. I bardzo zresztą dobrze im niedobrym. Także ta historia skończyła się w ten oto sposób. No i myślę, że to może być inspiracja dla kogoś, kto, no, że nie ma rzeczy niemożliwych. Liczy się podejście, sprytny półplan, sprytna półrealizacja, a jeżeli sprzyja opatrzność i dobre wibracje, to wszystko dobrze się skończy. Tak więc, kochani, bardzo Was serdecznie pozdrawiam i dziękuję za te 11,5 minuty uwagi. Poproszę Was, jeżeli Wam się to podobało, o łaping górny i o suba, no jeżeli ktoś po raz pierwszy. Bardzo mi na tym zależy. Wszystkiego dobrego, mówiło do Was Radio Koncao. No i do usłyszenia już niebawem. Hej!